Bajka o mrówce Emilce i złotym ziarnie. Dawno, dawno temu w zielonym lesie mieszkała sobie mrówka o imieniu Emilka. Była najmniejsza w całej mrowiskowej rodzinie, ale za to najszybsza, najbystrzejsza i najbardziej pracowita. Każdego ranka, zanim słońce wstało, Emilka już była na nogach, a raczej na sześciu nóżkach i biegała po lesie w poszukiwaniu ziaren, liści i patyczków do budowy nowego korytarza w mrowisku. Inne mrówki czasem ziewały i mówiły: Emilko, zwolnij, odpocznij chwilę, pograj z nami w gry. Ale Emilka tylko się uśmiechała i odpowiadała: Kiedy przyjdzie zima, nie będziemy turlać kamieni, będziemy szukać jedzenia. Lepiej przygotować się zawczasu. Pewnego dnia, gdy słońce świeciło wyjątkowo mocno, Emilka znalazła coś niezwykłego. Złote ziarno. Było ogromne i lśniło jak prawdziwy skarb, ale było też ciężkie. Emilka z trudem wtoczyła je do mrowiska, ledwo zipiąc. Tyle zachodu o jedno ziarno? Mruknęły inne mrówki. My w tym czasie znalazłyśmy cały kosz liści. Ale Emilka nie przejmowała się docinkami. Schowała złote ziarno w najgłębszym zakamarku mrowiska. Minęło lato, przyszła jesień, a potem ostra, mroźna zima. Mrówki nie mogły już wychodzić z mrowiska, było za zimno, a śnieg zasypał wszystkie ścieżki. Jedzenie szybko się kończyło. Zapas liści zwiędł i nie nadawał się już do jedzenia. Mrówki zaczęły się martwić. Wtedy Emilka cichutko poszła do swojej kryjówki i przyniosła złote ziarno. Okazało się, że było to ziarno kukurydzy, pełne cennych składników. Starczyło dla wszystkich. Emilko, uratowałaś nas! Krzyczały uradowane mrówki. To nic takiego, uśmiechnęła się mrówka. Po prostu dobrze jest być przygotowanym. Pracowitość i zapobiegliwość mogą uratować nie tylko nas samych, ale i tych, którzy wcześniej nie chcieli słuchać. Mrówki najedzone przetrwały straszną zimę i oczekiwały wiosny, aby gdy tylko zrobi się ciepło, mogły pomóc Emilce w zbiorach jedzenia oraz poszukiwaniach złotych ziaren. Subskrybuj, aby nie przegapić losów innych bohaterów naszych bajeczek. Do zobaczenia!